Cześć, dzisiaj otworzymy sobie kilka paczek z okazji Team of the Season. Zaczynamy od najgorszej paczki, paczka piłkarzy Electrum Prime. No walkoutu nie będzie, ale fioletowa karta. Belgia, Origi, bohater półfinału Ligi Mistrzów. Więc bardzo się cieszę z tego trafu, cieszę się, że strzelił dwa gole Barcelonie. Zobaczmy, co jeszcze mamy w paczce. Ładna karta. Oprócz niego Pickford. Całkiem spoko paczka, jak na tą najgorszą. Dobra, teraz czas na paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. <clears throat> Zobaczmy. Również bez walkoutu. Ale znowu ekrany, tym razem złote. I to będzie Mkhitaryan. osiemdziesiąt cztery. Więc już słabsza paczka. Chociaż na papierze paczka lepsza, ale zawartość ma gorszą. Ale osiem cztery, osiem trzy również nie najgorzej. Ok, zostały nam już same najlepsze paczki. Złote paczki piłkarzy Prime. Akurat są one dostępne w sklepie. Kosztują czterdzieści pięć tysięcy końców. A oto szanse na karty. Mamy pięć i pół procent szans na kartę T O T S, sześć i osiem procent na osiemdziesiąt siedem plus. Więc otwórzmy środkową i zobaczmy. Mam nadzieję na chociaż jeden walkout. Ale trzecia bez walkoutu. No i tutaj mamy nawet bez ekranu, więc jak na razie co paczka to gorzej. Dobra, przedostatnia paczka. Otwórzmy z prawej strony. No i żeby chociaż ekrany teraz były. Hmm. Są ekrany. Belgia. O, ale nie mógł to być Courtois. Casteels z Wolfsburga. A oprócz niego Rabiot i Dani Ceballos. Ostatnia paczka, ostatnie nadzieje na Totsa. Ale niestety w dzisiejszym otwieraniu <laughs> bez walkoutu. No więc ogólnie fatalne otwieranie. Najlepszy traf to Origi w wersji Hero. Ale niestety trafiłem już na tym koncie ikonę, więc chyba szczęście się wyczerpało. Dzięki za oglądanie. Zaraz widzimy się w podsumowaniu najlepszych trafów. Oto najlepsze karty, które udało nam się dzisiaj trafić. Niestety nie było ani jednego walkoutu. Najlepszy traf to Origi Hero.
No ale cóż, czasem tak bywa. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka.